Ja się zakochałam w ogóle w tym narodzie, wiesz? Ja po prostu kocham Czechów i uważam, że cały świat się powinien od nich uczyć, przede wszystkim dystansu. I wiesz, jak zaczęłam, ktoś potem gdzieś rozkminiałam całą ich tą historię wręcz, mówi się o nich jako o tchórzach i tak dalej. To jest wszystko nieprawda. Oni po prostu mają dystans do wszystkiego, co się da i ja naprawdę uważam, że to jest bardzo, bardzo dobrze. Opowiem taką anegdotkę w związku z tym.
Mhm.
Jak kręciliśmy to, my kręciliśmy to latem, byliśmy w ogóle w Karpnikach.
Mhm.
To jest ten zamek, to jest taki obiekt właściwie pałacowy. On dopiero był oddawany do użytku. To jest teraz jakiejś wysokiej klasy w ogóle hotel.
Okej.
Wiecie, baseny, sauny, po prostu taki odjazd, nie? To był początek tego miejsca, więc pewnie za tam niewielką kwotę udało się dla nas, dla tej naszej ekipy wynająć tam miejsce, bo myśmy niedaleko tam kręcili. Więc my, wiesz, mieliśmy tam wakacje, wspaniałą ekipę i tych Czechów, którzy... Aha, i były wtedy... I tutaj o, ja nie pamiętam, czy to była olimpiada, czy to były jakieś mistrzostwa, to były takie światowe, w których, jak wiadomo, ani my, ani Czesi nie zdobywaliśmy zbyt wielu medali.
Mhm.
I co robili Czesi? Na śniadanko przychodziliśmy tam do wspólnego miejsca. Nasze chłopaki, jak jeden mąż, wszyscy wkurzeni, bo znowu się nie udało, bo miało być złoto, a w ogóle nie ma nawet srebra i coś tam. I te rozmowy takie, że coś, <laughs> na co oni z takimi wielkimi bananami na twarzy. Nic się nie stało, Polaki, nic się nie stało. I w ogóle za to ich i rozbrajali całe nerwowe sytuacje, po prostu pewnie, bo no.
Ale pomagało, tak? Atmosfera się od razu robiła inna. Słuchaj, wiesz co, ja powiem ci, to nas też łączy, bo ja no nie wiem, czy powiem, że zakochałem się w Czechach, ale strasznie polubiłem, dowiadując się kilku rzeczy, poznając jakby ten kod. W ogóle pomijam, że teraz będziemy mieć Boże Narodzenie za chwilę. Podobno w Czechach tego nie ma. Podobno nie ma reklam, które każą ci kupić i tak dalej, i tak dalej. Natomiast przypomniał mi się taki jeden fajny wyznacznik. Dla mnie właśnie taki typowy symbol tego czeskiego luzu, tego takiego, tak jak u Hrabala, że potrafi powiedzieć coś strasznego, coś, co byś, wiesz, co dla ciebie może być czymś aż trudno to czytać, a ty się śmiejesz czytając to, jak on opisuje, nie?
No.
To jest niesamowite. I Jara Cimrman, mówi ci to nazwisko coś? To jest postać historyczna z Czech.
Nie, nie.
Facet, który był, wiesz, mega uzdolniony. On był kryminologiem, wynalazcą, Nie wynalazł żarówki, ale gdzieś dla Edisona zrobił gwint, który sprawił, że on to zrobił. Miał mega dużo sukcesów na każdym prawie polu, tylko gdzieś po latach wyszło, że on jest zmyślony przez Czechów. Ale do dziś są, a być może i powstają, jego popiersia, czy popiersia. Facet w legendzie było stworzone tak, że on nigdy nie dał sobie zrobić zdjęcia, więc robią jego potylicę. Gdzieś tam jest kamienica, na której tabliczka, że tutaj nigdy nie był i nie mieszkał Jara Cimrman, wiesz, i to jest ten klimat, nie?
No, no. No właśnie, no to jest naprawdę dla mnie poczucie humoru, które bardzo do mnie trafia. Ja naprawdę przysięgam, po operacji Dunaj zaczęłam czytać książki Szczygła czy słynnego Czechofila, bo naprawdę oni mnie zaintrygowali tym takim, że no właśnie tym, nie, tym dystansem, bo co, no i tak wszyscy umrzemy, nie?
Subskrybuj, by być na bieżąco i nie przegapić nowych rozmów.